Wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Akazar, a to jest drugi odcinek już naszych zmagań z kampanią StarCraft 2 Wings of Liberty. I tak, kontynuujmy sobie. Muszę wziąć tabletki, zapomniałem o nich. Tak, to zrobię poza obszarem kamerki, ponieważ chyba wstawię kamerkę, obraz z kamerki. Także tak. Wysunę się na krześle. Tak, epicko. O, okrążę, żeby nie było reklamy wody. O. Tutaj obejrzyjmy sobie wiadomości, ponieważ to jest zawsze ciekawe.
Dziękujemy, że pozostają Państwo z nami. Przenieśmy się teraz do Kate Lockwell, która ma dla nas nowe informacje na temat brutalnej rewolty Jima Raynora.
Dziękuję, Donny. Wygląda na to, że Raynor poszerza listę swoich celów. Zaatakował wykopalisko Dominium i prawdopodobnie przejął niebezpieczny artefakt obcych.
Imperator Mengsk wypowiedział się dzisiaj w tej sprawie.
Nie sposób stwierdzić, jakie spustoszenie mogą uczynić na naszych planetach te nieszkodliwe ponoć relikwie.
Ty nie wiesz, co to jest spustoszenie.
Osoby, u których te przedmioty zostaną znalezione, będą pociągnięte do odpowiedzialności.
Głowa do góry. I tak wyślą za tobą list gończy.
Dzięki, Tychus.
To szokujące wieści, Kate. Domyślam się, że wielu cywilów poniosło śmierć w wyniku akcji terrorystycznej Raynora.
Prawdę mówiąc, jedynymi ofiarami były osoby, które trafiły pod ostrzał nadgorliwych służb bezpieczeństwa Dominium.
Dziękujemy, Kate. UNN, wasze pierwsze źródło informacji. Jim Raynor, morderca kobiet i dzieci na Marsarze.
Tak. Jim Raynor, morderca kobiet i dzieci na Marsarze. Nie chcę mi się już gadać z tym tygusem. O, tam.
Po zabezpieczeniu
O, tutaj jest odznaka właśnie, o której wam mówiłem przy pierwszym odcinku. Odznaka Jima Raynora jako szeryfa na Marsarze. Ups. Zapowietrzyłem się. Okej. Tutaj godzina 0. W tej misji będziemy mieli do dyspozycji nowy bunkier, tak? Bunkier. To jest nowa technologia.
Mamy transport, który nas stąd zabierze. Musimy tylko siedzieć i czekać.
Patrzyłem na osiągnięcia, jakie w tej misji będziemy mogli zdobyć.
To nie brzmi zbyt skomplikowanie.
I jedyne, które mi zostało, to jest zniszczenie 3 zergowych wylęgarni.
Chyba zasłużyliśmy sobie już na ewakuację.
Komandorze, wykrywam wielką koncentrację biosygnatur zergów lądujących przy opuszczonych wykopaliskach.
Powinienem się domyślić. Żeby cię cholera.
Przysięgam, stary. Nie miałem zielonego pojęcia o zergach.
Biorąc pod uwagę ich aktualny kierunek, zergi opanują to miejsce w ciągu godziny.
Cholera. Musimy wytrzymać do ewakuacji. Jeśli obsadzimy bunkry i utrzymamy jak najdłużej te dwa mosty, będziemy mieli jakąś szansę. Czeka nas tutaj niezła jatka.
Spoko.
Broniłem się już setki razy.
Ale nie przeciwko zergom.
<clears throat> Dobra. To tutaj musimy utrzymać swoją pozycję.
Co się dzieje?
Dobra, na początku tutaj ekonomia, ekonomia. Wsadźmy ich tutaj do bunkra.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Czekałem na ciebie.
Może zbudujemy też tutaj tak, jedyneczka, dwójeczka, tutaj ulepszenie sobie zrobimy od razu.
ERK gotowy.
Dwójeczka, no. Ma być tak. Szkolimy sobie marinesów.
Za mało minerałów.
ERK gotowy.
Poustawiamy dwa bunkry tutaj.
ERK gotowy.
Tempo, tempo, tempo!
Tylko musimy...
Kupa roboty, co?
Aha, to tylko stuwa. 100 minerałów.
Aha. Słyszymy. Ruszaj się. ERK gotowy.
Możemy sobie pozwolić na wybudowanie.
Gotowy do akcji.
Oj tam.
ERK gotowy.
Nadchodzą! Szykować się!
Cofnij, cofnijcie się.
Rozkaz? Dołożyć komuś?
A.
Załatwione.
Spoko. Na razie żyjemy.
Rozkaz otrzymany.
O, ja już mam taktykę na nich.
Uwaga! Idzie!
Ja już wiem, co zrobimy tutaj. Wsadźmy tutaj czterech.
Ciebie!
Żeby tak.
Weź kilka ERK i napraw te bunkry.
O nie, no po prostu geniusz. Nie spodziewałbym się.
Da się tak na środku tutaj ustawić?
Do wszystkich, którzy nas słyszą, zostaliśmy przygwożdżeni w pobliżu pogranicznych rubieży.
Ustawmy to.
Potrzebne wsparcie!
To twoja forsa.
Oj, pierdolcie się tam. Wsparcie jeszcze wam wysłał. Dobra, mogę wam wspierać was.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Tylko tych dwóch tutaj.
Mam to. W szeregu, chłopaki.
Tych pięciu.
Gotowy do akcji.
Tych pięciu niech tam pójdzie.
Jasne?
Tutaj nie możemy. A nie, jednak możemy już laboratorium technologiczne. Tylko nie mamy.
Złe wieści. Wystraszyłeś.
Okej. Idziemy tutaj do nich.
Wydasz jakiś rozkaz?
Wow! Pułapka, pułapka. Hydraliska, hydraliska, bierzcie.
Opracowanie.
Tak jest, komandorze.
Zajebiście, pro.
ERK gotowy.
Dobra, wejdźmy do tego bunkra.
Czekałem na ciebie.
Ty tu jesteś szefem.
Weźmiemy kolejne koszary.
Baza jest atakowana.
Nie mogę tutaj budować. ERK gotowy.
Za mało minerałów.
Te po trzy bunkry powinny wystarczyć.
Wykrywam wielu przeciwników w powietrzu. Przewidywany czas przybycia? Już do cholery!
Ha, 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 śmieszne.
Uwaga, idzie się.
Śmieszne, tykus, śmieszne. Jak to za mało minerałów?
Za mało minerałów.
Kto tutaj dowodzi? Ja tutaj dowodzę i nie masz prawa mówić mi, że tutaj jest za mało minerałów.
Za mało minerałów.
W ogóle, co to ma znaczyć? Ej, no, but.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
No i jeszcze... Fajnie. Musimy odbudowywać wieżyczki.
Gotowy do akcji.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Magazyny, to ja chcę budować te magazyny, tylko jest mały problem.
Słyszymy.
Chyba jednak nie będziemy szli po ten... No, po zniszczenie wylęgarni, bo widzę, że coś tutaj jest już tutaj ciężko to zrobić. Bo te jednostki jednak na trudnym poziomie trudności są mocniejsze niż normalnie. Tutaj mamy jakieś zasobniki. 2, 100 minerałów, 100 do spanu.
To jest...
Baza jest atakowana. Rozbudowa ukończona.
Baza jest atakowana. No dobra, to wyślemy tych dwóch tutaj.
Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował.
Jeszcze. Ja to chciałem tylko... No nie mogę jeszcze pracować tarczy bojowych.
Mayday! Mayday! Wpadliśmy w pułapkę zergów! Zagrzebały się wokół nas! Jeśli możecie tu dotrzeć, pomóżcie nam!
No zaraz wam pomogę, Jezu. Spokojnie, spokojnie.
Dołożyć komuś?
Rozbudowa ukończona.
Rozbudowa ukończona.
Złe wieści? Twardy i gotowy. Da, niech będzie.
Może jakiegoś RK tutaj wyślemy do naprawy.
Wystraszyłeś mnie.
Tutaj także.
Tempo, tempo, tempo!
Tylko niech odda
Dobra.
to.
Tak jest, szefie.
Właśnie, ciężarówka to. To jest ciężarówka, to w ogóle nie wygląda jak ciężarówka. Aha, dobra. To wygląda jak jakaś platforma po prostu stojąca na ziemi, ale... Okej.
Śmiało.
Gotowy do...
Tutaj też mamy jakiegoś RK.
ERK gotowy.
Dobra. Musimy sobie ulepszyć obronę przeciwpowietrzną.
W drodze.
Wydasz jakiś rozkaz?
Tych sobie wyładujmy.
Czekałem na ciebie.
Ktoś tu się jeszcze... Tak, ktoś się jeszcze produkuje.
Za mało minerałów.
O.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Przecież oni powinni tutaj być. <clears throat> Wszyscy. Nie, nie do bunkra. Nie, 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 źle mnie zrozumieliście.
Się robi.
Tutaj. Dobra. Tymi pójdziemy uratować tamtą grupę.
Szeregu, chłopaki. Tylko spokojnie, coś się tak napali. Uwaga, idzie się.
Naprawdę?
Ta jest.
Ten bunkier na złomowanie.
Dołożyć komuś?
Idzie.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
To fuck. Nie, nie, niech ty teraz z tego.
Nie wiem.
Roacza. Ja pierdzielę.
Oczywiście.
Nasi sojusznicy są atakowani.
To trzeba tutaj tak.
Gotowy do akcji.
I to naprawdę jest zagrożenie. Ja nie wiem, czy jeszcze tutaj wytrzymam.
Dołożyć komuś? Tak jest, komandorze.
Co tu się ewoluuje? Co, jak?
Masz, co chciałeś.
Trzeba niszczyć
Tempo, tempo, tempo!
Nasi sojusznicy
te tumory
Się wie.
są atakowani.
biomasy.
Czekałem na ciebie. Zróbmy to. Ta jest.
Okej.
Nie mogę się doczekać.
Myślałem, że już po nas.
Mamy ich, mamy.
Rewelacja.
Tutaj nic nie można.
Dlaczego nie? Tylko spokojnie, coś się tak napali. Się robi.
Może jednak pokusimy się o zniszczenie tych wylęgarni.
Załatwione.
Znaczy oni tam na górze się osadzili.
Twoje wojska są atakowane.
Plus. Idziemy tylko po tamtych.
Tak jest, komandorze.
Dawać hydraliska. Plus. Nie, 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 nie zabijajcie mnie.
Pewnie.
Niszczmy ten tumor biomasy.
Mam to. Rozkaz otrzymany.
Bo ja tylko na biomasie mogą się chyba wygrzebywać. Tak mi się coś wydaje.
O rany, jak się cieszę, że was widzę! Czekajcie! Idziemy z wami!
Jeszcze trochę, chłopcy. Nasz transport jest już w drodze.
Co? Oni kręgowija naprawdę.
Gotowy do akcji.
Lol. Niszczymy, niszczymy, niszczymy to.
Masz strzałę.
Wow. Widać dużo zergów, zerglingów. Niszczymy roache. Kurde, posiłki by się przydały. I to tak na poważnie. O fuck. Roache, roache, roache.
Potrzebujemy natychmiastowego wsparcia. Otaczają nas wrogowie!
O.
Czy ktoś mnie słyszy?
Tak, słyszę was.
Dołożyć komuś?
Tutaj możemy ulepszyć im. Może zbudujemy jeszcze dodatkowe koszary.
Kupa roboty, co?
Potrzebuję naprawdę dużej armii. Szkoda, że nie mamy maruderów. Wtedy moglibyśmy szkolić sobie ich jako kontrę na roache.
Rozbudowa ukończona.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Co by nam na pewno pomogło.
No pewnie.
Baza jest atakowana.
Okej, co tutaj się dzieje? Tutaj bazę. Roache, czyli karakan? Nie, jak się on nazywają po polsku?
Uwaga, idzie się!
O, coś tu się dzieje przy naszej bazie.
ERK gotowy.
Nie możemy im pozwolić na to, żeby
Siebie. Dlaczego nie?
tutaj wyewoluował się jakiś tumor biomasy.
Rewelacja.
Nie chcemy takiego czegoś. No dlaczego tego jest tak dużo wód?
ERK gotowy.
Naprawdę.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
No dawaj. No, <laughs> tego jest naprawdę za dużo. Dobra, trzeba zebrać wielką armię jednak. Ja taką hardkorowo wielką armię.
Dołożyć komuś?
Baza za mało atakowana.
No tak, jeszcze tutaj u nas. Mhm.
Baza jest atakowana.
Fajnie, że baza jest atakowana. Cieszy mnie to niezmiernie. Może tutaj postawmy też za mało minerałów.
Za mało minerałów.
To po co ja szkoliłem tych RK?
Uwaga, idzie się!
Za mało minerałów.
Za mało. Wszędzie kurwa za mało. Wszystkiego za mało. Może wyszkolmy sanitariuszki. Te sanitariuszki są nawet przydatne.
ERK gotowy.
Baza jest atakowana.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Rozbudowa ukończona.
Złe wieści? ERK gotowy.
Ulepszenie opracowane.
Ten uwięziony w ogóle RK. No oczywiście bunkier nam zniszczyli. Mhm. Tak.
Robi się.
Jest już lekarz.
Fajnie, że bunkier nam zniszczyli. Wszystkich RK chyba zaraz tam wezmę do tej naprawy. Tutaj. Ten dawaj. Ten, nie wiem, daj sobie, o tutaj idź. Też. Tutaj nie wiem, czy jeden wystarczy. Poślijmy im jeszcze jednego.
Gotowy. Co się dzieje?
Tak, tutaj niech co będzie. Dlaczego oni się... O nie, kurwa.
Wydasz jakiś rozkaz? Dołożyć komuś?
Rozwijają się tutaj u nas. Tak nie, tak być nie będzie.
Baza jest atakowana.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Ta twoja baza...
Nie mogę się doczekać. Tak jest, komandorze.
Szczerze mówiąc, mamy głęboko
Oczywiście.
tą bazę.
Czekałem na ciebie.
Dobra, idziemy hardkorowo na nich.
Siebie.
Wytrzymajcie jeszcze chwilę. Wkrótce będziemy się stąd zbierać.
Ale tam dalej. Idziemy na tego kręgowija.
Tak jest, komandorze.
Nie wiem, czy tędy i tędy pójdziemy, to stracimy większość jednostek, więc
Potwierdzam.
nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
O Jezu, ja pierdolę, co z tymi magazynami masz? To jest tak wkurwiająca babka, że to jest niemożliwe.
Nie mogę tutaj budować.
Magazyny. Ja mam czas na budowanie magazynów. Ja tutaj się bronię przed zergami.
Robi się.
W szeregu, chłopaki.
O kurwa, jedzenie jest w tych magazynach.
Rewelacja.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
No, mhm.
Gin, gin, gin!
Już nie widziałem, żeby oni jedli coś.
Załatwione.
Baza jest atakowana.
Idziemy na chwilkę. Tu też jest to.
Pewnie.
Przecież są kręgowi. Przecież my nie możemy nic zrobić.
Dołożyć komuś? Tak jest, komandorze. Tempo, tempo, tempo! Uwaga, idzie się!
O, magazyny jeszcze. Buduję magazyn. Budujemy może jeszcze kolejny, tak. Tutaj.
Tak? Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Lepiej, żebym tego nie żałował. Nie mogę się doczekać. W porządku. Dawaj! Jasne?
Tak, tutaj.
Dlaczego nie?
Dobra, dołączamy ich do grupy uderzeniowej.
Uwaga, idzie się. Przydałaby się nam pomoc. Dołożyć komuś?
Naprawdę, no, dlaczego tych...
Przydałaby się nam pomoc. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Co to jest? Bunkry są tak mało wytrzymałe. Albo te RK nic nie naprawiają.
Załatwione.
Czy te kręgowije to jest tak chore? To jak się gra na multiplayerze, to to jest easy ustawione tam.
Jasne?
Przecież tutaj na hardzie to się nie da grać. O kurwa, zajebiście. Zajebiście. To jest niemożliwy poziom.
Przydałaby się nam pomoc.
Baza jest atakowana.
Gotowy do akcji.
Twoje ERK baza jest atakowana.
Szybko, jednostki, jednostki, jednostki. Jak to... Gdzie tu kurwa tumor biomasy? No nie wierzę.
Komandorze, tu Matt Horner. Niech pan wytrzyma. Odsiecz się zbliża.
Spokojnie, Matt. Bez pośpiechu.
Za mało minerałów. Nasi sojusznicy za mało, a baza jest atakowana.
Dobra, dobra, dobra. O, już ten tumor biomasy tam tutaj.
Twoje ERK są atakowane.
Tych do bunkra. Tych do bunkra.
Tak jest, komandorze.
Baza jest atakowana. Za mało minerałów. Baza za mało atakowana. Twoje ERK są atakowane.
Dołożyć komuś?
12 sekund jeszcze wytrzymamy jakoś chyba.
Za mało minerałów.
Zergi nie zdołają się przebić. Dobra. Jest.
Jest już lekarz.
To bardzo dobrze. Tutaj widać ten krążownik skutecznie zergów tutaj eliminuje. Bardzo skutecznie nawet.
Przybyła odsiecz. Jest tam jeszcze ktoś żywy?
Dobrze cię widzieć, Matt. Witam na imprezie.
Cieszę się, że dotarliśmy na czas, komandorze. A teraz zabierzemy was stąd.
Tutaj właśnie do czterech wylęgarni nie udało mi się zniszczyć tych czterech wylęgarni, ponieważ no sami widzieliście, to jest poziom trudny i no. Nie, nie, nie. Chociaż tutaj właśnie na poziomie trudnym, ale musiałbym to bardzo szybko po prostu zrobić. Tak, musiałbym to szybko zrobić. No, także tak. Ja nie jestem tyle zajebisty, żeby to robić tak szybko. Także myślę, że to było na tyle. Miałem zrobić dwie misje, lecz nie przewidywałem, że ta misja zajmie mi tyle czasu. Sami widzicie, 20 minut 10 sekund. No, także ja myślę, że się z wami pożegnam teraz. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Możecie mnie także zasubskrybować, jeżeli wam się spodobało, jeśli chcecie więcej. Możecie dać też lajka pod filmem. Nie, ja nie żebram. Tak, możecie dać też lajka pod filmem. Jest taka opcja fajna, taki kciuk. No, także ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.